Ale mi się lać chce, o matko. Czekaj, czekaj. Nawet tutaj reklamują najlepszy kod w internecie. A czy ty używasz już kodu Nitashi podłoga w sklepie?
Ale naprawdę, nawet w kiblu, stary, nie no, pomysłowo, powiem szczerze, pomysłowo, naprawdę.
O Jezus, co się stało? Dlaczego nie mam kodu w sklepie? Już za chwilkę to będę musiał naprawić, jeżeli chcę kupić jakiegoś skina, bo inaczej to grzech. No i zium od razu lepiej, co nie?
No, mordo, całe szczęście, że w ostatniej chwili wpisałeś ten kodzik, bo jeszcze by ci skiny usunęło, no mówię ci.
Jeziorze! Jaki masz kod w sklepie? Bla, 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 bla. Kod Nitashi podłoga w sklepie, bla, bla.
Nie no, akcja z jeziorem, naprawdę, już bardziej pomysłowo się chyba nie da, nie? Naprawdę, <laughs> nie no, po prostu wow.
Kod Nitashi podłoga w sklepie!
Powiem ci szczerze, miałem już nie wrzucać reakcji z kodem Nitashi Podłoga krzyczanych z balkonu, ale jak zobaczyłem twojego sąsiada, który stał pod balkonem i tylko się spojrzał w twoją stronę, aż mi się go przykro zrobiło, ale naprawdę szanuję, żółw.
Siema! Jaki masz kod? Nitashi podłoga. No i siema! No. No i to ja rozumiem. Kod Nitashi podłoga.
Jak widzicie, moi drodzy, rodzinka się powiększa. Już następne osoby, widzicie, koledzy poznali się dzięki mojemu kodowi Nitashi Podłoga. Także, moi drodzy, wy również, jeżeli macie ochotę, wysyłajcie wasze filmiki z tym, jak używacie mojego kodu w jakiś kreatywny sposób, jak się z tym dzielicie z innymi, wysyłajcie je na mojego maila xitashi@gmail.com, jeżeli chcielibyście być na następnych odcinkach. Dzięki wielkie i przechodzimy już do memiarzy. Siemanko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Ponczusiaszy i witam was w najnowszym odcinku Fortnite'owych memiarzy na moim kanale. Na początek, moi drodzy, oczywiście łapcie konkursik, którego macie w opisie na ten oto telefon Samsung Galaxy S10e. Jedyne, co musicie zrobić, aby go wygrać, to wspierać mnie w sklepie kodem Nitashi Podłoga oraz pod tym filmem napisać komentarz z waszym nickiem z Fortnite, a już 20 kwietnia będzie losowanie tego telefonu oraz fałdolców o wartości 1200 zł. Także, moi drodzy, bierzcie udział i przechodzimy do memiarzy. Jazda! No, a tu, moi drodzy, macie teraz dowód, dlaczego nie było memiarzy ostatnio, ponieważ, tak, widzicie, moja żona położyła mi ubrania na moim fotelu i tak, zrobiła największy błąd na świecie, musiałem poczekać, aż w końcu je uprzątnęła dzisiaj i dopiero dlatego mogłem dzisiaj dla was nagrać, także mam nadzieję, kochani, że nie jesteście źli, ale mam nadzieję, że wy jako mężczyźni oraz kobiety rozumiecie mój problem, bo jak wasza mama wam przynosi ubrania tak złożone i wam kładzie na fotel, to jest katastrofa, bo trzeba je poukładać. Mam nadzieję, że to rozumiecie i dlatego właśnie nie było odcinka, <laughs> tak, dokładnie. A i zapomniałem tylko jeszcze wam powiedzieć, że do tego telefonu oczywiście też jest skin Iconic, więc moi drodzy, jeżeli go wygracie, W moim giveawayu z moim kodem Nitashi Podłoga, to również wraz z tym telefonem otrzymujecie skina Iconic wartego około 500 zł, więc mam nadzieję, że naprawdę warto, więc kochani, weźcie udział, bo już bierze udział 10 tysięcy osób, mamy już 10 tysięcy wspierających, więc naprawdę jest kozak. Lecimy na WoW, Bambik, WoW i moi drodzy, sprawdzamy sobie, co tam ciekawego nam tutaj pokazuje. WoW, Bambik, WoW, pierwszy mem, Kuba Saulewicz, proszę bardzo, i mamy znajdź prawdziwego znanego V2. Aha, okej, jakby spoko nawet mi się podoba, ja znanego lubię, śmieszny jest. No, naprawdę, nie, w porządku. Którego dajemy czat? Którego dajemy? Czat, tak jakbym był na streamie. Którego dajemy, widzowie? Nie no, chyba Drift musi wygrać, co? Aha, ale nie ma takiej reakcji. <laughs> XD, to co dajemy? Dobra, damy tego, bo Ulany taki fajny, Ulany, Giorgio Ulani. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy, i Piotrek Price! Jaki ten mem jest dobry! Kelner, podaj coś, czego jeszcze nie próbowałem. Victory Royale! Oh no! Przecież to jest świetne, naprawdę, ej stary, szacun totalny. I moi drodzy, słuchajcie, po ostatnim odcinku w naszej ankiecie wyszło, że chcielibyście, aby wróciły płatne memy, czyli dla najlepszego mema dnia PaySafe karta wartości 20 zł, tego chcieliście, więc słuchajcie, zróbmy sobie taki challenge. Jeżeli po dzisiejszym odcinku dojdzie 1000 wspierających w sklepie, ogląda mnie 100 tysięcy osób, więc jakby to jest easy. Jeżeli dojdzie 1000 wspierających w sklepie i będę widział, że chcielibyście, to od następnego odcinka memiarzy wracają płatne memy. Bo słuchajcie, no coś za coś. Chciałbym, żeby to się liczyło. Ostatnio na odcinkach jest bardzo mało reklam, o ile w ogóle ich nie ma, ponieważ nie chciałbym tymi reklamami wam zaśmiecać, więc po prostu zróbmy tak, że za wspierających w sklepie ja będę wam kupował v-dolce. Co wy na to? Spoko, mam nadzieję. Oreo. Oreo. <laughs> Po prostu. To jest taki mem. To powinno być w rogu plus 18, nie? Ale okej, ale okej, ale okej. Także tak jak powiedziałem, 1000 wspierających i będę wam rozdawał PaySafe kartę za najlepszego mema 20 zł. Okej, także od następnego odcinka. Zobaczymy, ile dojdzie, dam wam znać i wtedy będziemy sobie dalej podejmować decyzję. Mateusz Noga! Jaki kraj, taki taksówkarz. Było podobne z tą taryfierą w poprzednim odcinku, ale fajne, bardzo fajne, bardzo ładne, bardzo spoko. W ogóle spoko walka całkiem, tylko szkoda, że bonus tak szybko wymiękł w sumie, ale ja najbardziej nie mogłem jak bonus na tej konferencji prasowej, nie? I chciałem pozdrowić tych, dzięki którym mogę tutaj być, moją stronę crowdfundingową. <laughs> Oczywiście chodziło o crowdfunding, no ale biedny chyba o tym nie wiedział. Dobrze, i mamy następny mem. Gdy już zalałeś kilka zwykłych myszek swoim potem, przerzuć się na taką, która może więcej. <laughs> Czemu tak ma tak mało reakcji? Ten mem jest świetny. Franio Łaba, okej. Kiedy czekasz, aż wszyscy spoceńcy umrą.
Aha. Krzaczek. Okej, całkiem fajne, całkiem fajne. Piotrek Bolak, zrób mema, admin go akceptuje. Mem nie osiąga 75 reakcji w godzinę, mem nie osiąga 75 reakcji w godzinę. Aha. <laughs> Czemu to ma 1000? Halo! Dlaczego to ma 600 reakcji, a to ma 1000? Jakby ludzie, hello! Gdzie my żyjemy? Co się dzieje? Kacper Plewik! Kiedy dostałeś trójkę z ma... <laughs> Ale świetna mina! Jej! <laughs> Jej! W ogóle, ty, ale idealnie zrobiłem, patrz. Jej! Idealnie, patrz. Ale naprawdę, szanuję, bo <laughs> sam tak miałem. Przyznam się szczerze, jak <laughs> dostałem trójkę z matmy, to ogólnie, no, było walone. <laughs> Co? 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 Dobra, idziemy dalej. Łukasz Pawłowski, to jest stary mem, ale ktoś dodał komentarz o Bambik Bob, więc bardzo proszę kolegę Oliwiera Gromanowskiego, Marcina Paszkowskiego, Oleka Maślaka i proszę bardzo również, tak, te trzy osoby, moderacja o zbanowanie, więc teraz lecą trzy bany, raz, dwa, trzy, a my, moi drodzy, lecimy na Mała Zobacz. Pyk, klikamy sobie i mamy następną naszą próbę, czyli Mała Zobacz, Murzynek Bambo oraz jego mem. Coś to jest? High Ground, nagie koty, nowy łuk, Scar, balon, frajer z RPG, Akta 2, ta... Aha, AWP, dobra. Nitashi, Pompa, Pro Player, The Best Creator Code is Nitashi Podłoga. O, no Murzynek Bambo! No tą końcówką to zagrałeś, stary, naprawdę, nie. Serduszko ode mnie, bardzo pomysłowe, bardzo fajne. Na razie ode mnie chyba top 1 odcinka, super stary. No i jeszcze The Best Creator Code, Nitashi Podłoga. Bardzo mi miło, przyjacielu. Kochani, przypominam, jeżeli chcielibyście, żebym płacił wam za najlepsze memy, dwie dyszki PaySafeCardem co odcinek, po tym odcinku 1000 wspierających w sklepie. Także kodzik tam łapcie, Nitashi Podłoga teraz się może pojawi albo nie, zależnie od tego, czy mi się będzie chciało montować, ale wpisujcie, bierzcie udział. Tym bardziej, że dzięki temu kodowi macie szansę taki telefonik wygrać, więc kurde no, nie chcę was tutaj jakoś przekupywać o ten kod, bo to nie o to chodzi. Ale wydaje mi się, że naprawdę taki stosunek do tego, ile ja zarabiam z Wesprzyj Twórcę, a ile wam oddaję w giveawayach, chyba nikt na polskim YouTube czegoś takiego nie robi. Bo okej, może niektórzy zarabiają więcej i robią większe giveawaye, ale ja naprawdę staram się wam co najmniej połowę, albo nawet i więcej niż połowę z tego, co dostaję z tego Wesprzyj Twórcę, wam oddawać w giveawayach na jakieś fałdolce, czy na jakieś właśnie telefony i tak dalej. Więc dlatego mi tak zależy, abyście wspierali. Następny memik, moi drodzy, ja. Czy gra pan w Fortnite, panie Trump? Donald, tak, gram w Fortnite. Mogę budować mury za darmo. <laughs> Dobre. Całkiem, całkiem dobre w sumie. Bo on się chce od Meksyku odgrodzić, nie? Całkiem dobre, całkiem dobre. Tomek Haba, coż tu mamy? Wednesday October, Presidential Alert, kod Nitashi się zresetował. O, jakby taka aplikacja była, ale ja dałem łapkę w górę, to nie ja dałem. To musiała moja Daria być, ja nie widziałem tego mema.
Bo musiała moja Daria na moim telefonie, bo ja jej często pożyczam telefon, jak do kibla idzie. Serio. Ona idzie do kibla i mówi, Misiu, mogę twój telefon, bo mój się wyładował, a ja tam sobie chciałam pooglądać coś, nie? Ja jej wtedy daję mój telefon i bardzo możliwe, że ona to... Nie, bo ja tego nie widziałem. Nie, ja tego nie widziałem, to wszystko moja żona. Ej, ale naprawdę, jakby taki alert się dało ustawić, to by było kozak, bo naprawdę ile mnie wspierających czasami odchodzi, bo właśnie ten kodzik się resetuje. Raz miałem taką sytuację, że miałem chyba 15 tysięcy wspierających i w ciągu jednego tygodnia mi spadło do 4 tysięcy, nie? Naprawdę. 11 tysięcy wspierających mi uciekło. Dlaczego? Bo ludzie nie wpisali od nowa kodu po prostu. Wygasł i mi go nie wpisali i siema, nie? Naprawdę, raz miałem aż taki spadek, nie? Teraz znowu jest koło 10 tysięcy, ale no wtedy był taki spadek, chyba największy na całym moim kanale. Dobra, lecimy dalej, Maciek Dusza, proszę. O, man! Ej, to jest świetne, ale czemu to jest polajkowane? Przecież ja tego nie widziałem. No mówię, że moja Daria musiała mi polajkować coś, no. Chyba muszę sobie założyć blokadę rodzicielską na telefon, naprawdę, bo kurde... No nie widziałem tego, przysięgam, że nie widziałem tego mema, naprawdę, ej, świetny jest. Zrobiłem tak któregoś na live, zrobiłem tak i... Siema, dzisiaj będziemy sobie grać customy i ogólnie to wbijajcie na mój drugi kanał. Macie linka w opisie Nitashi Stream, bo tam robię właśnie live'y z customów, także wbijajcie, moi drodzy, yo. No, tak sobie robiłem na live'ie, także kozak. A propos tego, co powiedziałem, to właśnie jest link w opisie, wbijajcie, bo mam drugi kanał do streamów. Tam wbiłem już chyba 6000 subów mniej więcej, także wbijajcie, bo tam robię codziennie customy, codziennie jakieś fajne live'y, więc mam nadzieję, że wbijecie. Lecimy, lecimy, lecimy z kolejnym memem, moi drodzy. Paweł Omitrix. Ja już tego mema widziałem, ja tego polajkowałem. Nie, tego mema już widziałem i nie wiem, czy on nie był na jakimś odcinku. On chyba był na jakimś odcinku, tak kojarzę. Dobra, Bartosz Mało Lepszy, 21 marca, Nitayashi. I jeszcze ten z tyłu jakieś tło z IEM-a nie wycięte jest. <laughs> Dobra, po prostu idziemy dalej. Piotrek Szmajda, proszę bardzo. Nie skacz, życie jest piękne, nie warto. Usunęli rozdziałkę 4.3. <laughs> Go, sam poleciał. Dobra, elo. Spoko. Kasper Pietrasik. Co to za mem? Pokaż mi, przyjacielu. Kod Izak. O ty kur... <laughs> XD. Ale to już też było chyba na odcinku. Skądś to kojarzę? Serio, skądś to kojarzę? Dobra, lecimy dalej i mamy Don't do it, my dude. You have so much to live for. Usunęli HP i matsy za fraga. I też skacze. Ten sam projekt, ale dobry mem. Wiktor Połukort, słuchajcie, zrobił mema, którego ja mu podpowiedziałem, tylko powiem. <laughs> Przed wpisaniem kodu Nitashi podłoga, po wpisaniu kodu Nitashi podłoga. <laughs> Swoją drogą.
Powiedziałbym słowo na D, kończące się na Iwka, ale nie będę tak mówił, bo <laughs> XD. Ale słyszeliście o tej akcji, co wyszła, nie? Z tą babką, nie? Że tam się puszcza ogólnie, no. Także ten tego, Rafatus dobrze się ma, elo. <laughs> Mateusz Żrułka, proszę bardzo. Pyk. <laughs> Oh man. Oh man. Dobre, dobre. Igor Koziński, oczekiwania.
Isn't dusty.
Okej. Co to jest? Aha, to jest filmik, okej, obejrzymy. Uuu, nice. Rzeczywiście. <laughs> On jeszcze nie... <laughs> Zobaczcie na to. Launchpada
Isn't dusty.
Boże genialne! Boże genialne, Boże genialne, Boże genialne, Boże genialne, Boże genialne, Boże genialne, Boże genialne. Genialne, naprawdę, świetny pomysł na mem. Super. Piotrek Bolach i następny, moi drodzy, Pimples 0, Blackhead 0, Victor Royal 0. Okej. Bartek Jarosz, zdjęcie profilowe, zdjęcie, na którym cię oznaczono. Nie! Ej, ale nie obrażamy Maciusia, okej? Maciuś to jest kozak, jeden z najlepszych graczy w Polsce, halo. Nie obrażamy Maciusia, proszę bardzo. Ja tutaj daję reakcję, przykro mi, Maciusia nie obrażamy. No, tym bardziej, że dam wam teraz delikatny spoiler dla osób, które dotrwały do tego momentu, że już niedługo pojawi się odcinek Pros versus dziewczyny, na którym wystąpił Tajowski i Tajowski kogoś nominował. Jedna z tych osób jest teraz na ekranie i nie jestem to ja. Więc Maciuś Byko, jak to oglądasz, to wiedz, że już jesteś oficjalnie zaproszony, a jeszcze do ciebie napiszę. <laughs> Maciek Wyrkowski, moi drodzy, następny mem. Aha, że Z i Władca z Bliszcz. Spoko, ale w sumie imo ten Władca z Bliszcz za bardzo podobny jest. Mogli się to się trochę bardziej postarać, bo naprawdę, no kurde, ja rozumiem, że trochę ta maska jest inna, ale rzeczywiście podobieństwa są mega duże, nie? Między oboma tymi postaciami. Dobra, lecimy dalej i Kacper Majka, to są jakieś stare memy już, one już chyba były dawno temu, ale tutaj mamy, proszę bardzo, Maciek Lewandowski. Nie wiem, co to za mem. Aha. O nie! O nie! Nie! Jezu! Przecież to jest tak dobre, Boże jedyny! Jezu Chryste. Dobra, moi drodzy, tym memem skończmy ten odcinek, okej? Dajcie oczywiście znać, moi drodzy, czy wam się podobało. Strzelcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwonkiem na moim kanale. Pamiętajcie również, moi drodzy, o konkursie na telefon Samsung Galaxy S10e. Wystarczy, że jedynie wpiszecie mój kodzik w sklepie Nitashi Podłoga oraz pod spodem w komentarzu napiszecie wasz nickname z Fortnite. Dodatkowo do tego będą 3 pakiety fałdolców po 400 zł do wygrania, czyli 1200 zł w fałdolcach.
Mam nadzieję, że giveaway się wam podoba. Oczywiście wszystko macie napisane w opisie, co dokładnie trzeba zrobić, żeby jeszcze wygrać jakieś tam pierdółki. Wbijajcie na mój drugi kanał Nitashi Stream, na którym prowadzę teraz live'y codziennie. Ostatnio robię live'iki po 2-3 live'y dziennie. Wbijajcie, bo jest fajna atmosfera, super zabawa. I co, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Piąteczka, żółwiczek, mówił oczywiście do was Nitashi. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się, cześć!